Podczas Europejskiego Kongresu Gospodarczego dużo mówimy o ekspansji zagranicznej, o Chinach, Afryce, Indiach. Jak wyglądają plany związane z rozwojem eksportu w przypadku makaronów polskich? Państwo próbowali swoich sił w Chinach. Jak wygląda ten projekt?
On się rozwija dobrze. Głównie makarony Sorrenti sprzedajemy na rynek chiński oraz sosy Sorrenti do tych makaronów. W przyszłym miesiącu będziemy uczestniczyli w targach S I A L w Szanghaju. Mam nadzieję, że na tych targach zdobędziemy nowych kontrahentów, ponieważ rynek chiński jest bardzo hermetyczny i wiele sklepów typowo chińskich nie chce wprowadzać towarów z importu. Ob-, obrotem towarami z importu głównie zajmują się sieci europejskie, które weszły na rynek chiński oraz wyspecjalizowane sklepy chińskie. Więc to ogranicza nasze możliwości ekspansji, ale uważamy w tej chwili, że projekt jest obiecujący, inwestujemy w niego, rozwijamy i uważam, że w wielu sieciach już w Chinach widać nasze makarony. Bardzo również optymistycznie wygląda rynek egipski. Tutaj pozyskaliśmy bardzo ciekawego dystrybutora, Raya Distribution. Jest to część koncernu, dużego koncernu egipskiego notowanego na giełdzie w Kairze, która zajmuje się dystrybucją żywności importowanej. Poza nami, poza naszymi produktami firma ta również importuje od kilku liderów branży spożywczej produkty i dystrybuuje je na rynku egipskim. Więc, y, wydaje się, że w tym roku plan, który wynosi trzy tysiące ton makaronów polskich, które zamierzamy wyeksportować do Egiptu, jest w zasięgu naszych możliwości. Również szukamy innych możliwości na innych rynkach, także, y, myślę, że ten rok będzie dobry, jeżeli chodzi o eksport.
Jaki udział ma eksport w strukturze produkcji firmy Makarony Polskie?
W strukturze naszej firmy eksport, y, mieści się na poziomie między pięć a osiem procent, w zależności od, y, kwartału. Uważamy, że jest szansa, żeby go zwiększyć, aczkolwiek też, no, nie jest to takie proste, ponieważ makaron jest, y, dość drogim produktem w logistyce i taniego makaronu nie można za daleko od zakładu wieść, ponieważ no, niestety znikają marże.
A jaka jest ta optymalna wielkość eksportu, wartość eksportu, którą albo udziałów w, w produkcji, jaką chcieliby Państwo osiągnąć?
Celem moim jest doprowadzenie do dziesięciu procent udziału eksportu w ogólnej sprzedaży firmy.